Firma SteelSeries podesłała nam do testów kolejną swoją myszkę. Tym razem chodzi o myszkę przewodową z serii Rival, a konkretnie Rival 3. Myszka dociera do nas w niewielkim opakowaniu, estetycznie wykonanym, no i kolorystycznie przypominającym wszystkie inne produkty firmy SteelSeries. Z przodu opakowania znajduje się wizerunek myszki, a także informacja o tym, że jest ona zgodna z PC-tami oraz komputerami Mac, że oferuje ona oczywiście połączenie przewodowe, że sensor to TrueMove Core, sensor optyczny, że switche zastosowane pod głównymi przyciskami wytrzymują nawet 50 milionów kliknięć, jest ta wytrzymałość gwarantowana. No i podświetlenie to jest Brilliant Prism i podświetlenie mamy dookoła myszki, z tego co widać, oraz na grzbiecie. Z boku opakowania znowu wizerunek myszki, a tutaj specyfikacja techniczna, czyli ponownie sensor to TrueMove Core, maksymalna czułość to 8500 CPI, maksymalna prędkość to 300 IPS, maksymalne przyspieszenie to 35G, switche wytrzymują 50 milionów kliknięć, myszka jest przeznaczona dla osób praworęcznych, wykończenie to czarny mat, pamięć wbudowana w myszkę jest. Przycisków w sumie mamy 6 i są one programowalne. Podświetlenie jest trzystrefowe, podświetlenie RGB, czyli jesteśmy w stanie wybrać kolor. Waga myszki to 77 gramów, no i połączenie jest wyłącznie z użyciem kabla USB. Z tyłu prawdopodobnie więcej tego samego, co już wspomniałem, więc myślę, że możemy się dobrać do wnętrza pudełka. Jak widać, solidnie wszystko zabezpieczone. W pudełku już więcej nic nie ma. Mamy instrukcję obsługi oraz samą myszkę. Na czas transportu bardzo ładnie zabezpieczona. Także myślę, że nic raczej się z nią nie stanie.
Kabel jest dość giętki, zakończony wtyczką USB-A. Długość i więcej informacji oczywiście w naszym teście na MiastoGier.pl. Tutaj mamy zaznaczone, że należy pobrać oprogramowanie ze strony SteelSeries. No, oprogramowanie to Engine, ale Engine to jest po prostu część pakietu SteelSeries GG. Sama myszka, jak widać, faktycznie matowa, czarna, wykonana estetycznie. Kształt ma symetryczny, co widać, ale ze względu na to, że boczne przyciski są tylko z lewej strony, no to dlatego mówimy o konstrukcji dla osób praworęcznych. Rolka pracuje przyjemnie, czuć przeskok. Ma fajny bieżnik, nie jakiś taki przesadnie duży, nie wiem, czy będzie to widać, mam nadzieję, że tak. Pod rolką jest oczywiście dodatkowy przycisk. Za rolką jest jeszcze jeden przycisk, być może do zmiany DPI. Same przyciski brzmią tak. Są dość ciche, pracują płynnie. Tutaj rand jest gładki, także nie ma mowy o tym, że coś się będzie zahaczać. Przyciski zdają się nie pracować na boki, a przynajmniej nie jest to ruch duży. No, ogólnie całość wygląda naprawdę bardzo w porządku. Od spodu mamy trzy duże, jeden duży ślizg i dwa nieco mniejsze. No i oczywiście sensor. Sensor jest optyczny. No i w sumie tyle. Jeszcze mogę podłączyć myszkę do zasilania, żebyście widzieli mniej więcej, jak wygląda podświetlenie. Podświetlenie prezentuje się tak. Jest estetyczne. Nie wiem, dlaczego jest mowa o podświetleniu trójstrefowym, skoro w sumie mamy podświetlone logo SteelSeries z tyłu. No i ten rand tutaj pod spodem. Myślałem, że może myszka będzie podświetlana, ale niestety nie jest. Przepraszam, nie myszka, tylko rolka, ale niestety nie jest podświetlana. Więc możliwe, że po prostu jakoś się da rozdzielić podświetlenie i zmienić je osobno, na przykład dla lewej, dla prawej strony, no nie mam pojęcia. W każdym razie więcej informacji na temat podświetlenia oraz samej myszki znajdziecie w teście dostępnym na łamach portalu MiastoGier.pl. Do jego przeczytania serdecznie zachęcam.